Księga Nehemiasza, rozdział dziesiąty. A oto ci, którzy pieczętowali. Nehemiasz, Tirszata, syn Hakaljasza, następnie Sedekiasz, Serajasz, Azariasz, Jeremiasz, Paschur, Amariasz, Malkiasz, Hattusz, Szebaniasz, Malluk, Harim, Meremot, Obadiasz, Daniel, Ginneton, Baruch, Meszullam, Abijasz, Mianim, Maazjasz, Bilgaj i Szemajasz. To byli kapłani, ale wici Jeszua, syn Azaniasza, binuj, jeden z synów, Henadada, Kadmiel i bracia ich: Shebadiasz, Chodiasz, Kelita, Pelajasz, Hanan, Mika, Rechob, Haszabiasz, Zakur. Szerebiasz, Szebaniasz, Chodiasz, Bani i Benuni. Naczelnicy ludu. Parosz, Pachatmoab, Elam, Zattu, Bani, Bunni, Azgad, Bebaj, Adoniasz, Bigwaj, Adin, Ater, Ezechiasz, Azur, Chodiasz, Szallum, Besaj, Harif, Anatot, Nebaj, Mekpiasz, Meszullam, Hezir, Meszezabel, Sadok, Jaduda, Palatiasz, Hanan, Anajasz, Ozeasz, Hananiasz, Chaszub, Halochesz, Pilcha, Szobek, Rechum, Haszabna, Maasejasz i Achias, Hanan, Anan, Malluk, Harim i Banna. A pozostali z ludu kapłani i lewidzi, oddźwierni, śpiewacy, netynici i wszyscy, którzy odłączyli się od narodów tych ziem do prawa Bożego, ich żony, synowie i córki, każdy zdolny i rozumny, przyłączyli się do swoich braci i do swoich dostojników zobowiązując się pod klątwą i przysięgą, że będą postępować według prawa bożego, które zostało nadane przez Mojżesza sługę Boga, że będą zachowywać i wypełniać wszystkie przekazania Pana, naszego Pana, oraz jego ustawy i sądy, że nie damy naszych córek narodom tej ziemi ani ich córek nie weźmiemy dla naszych synów, a jeśli ludy tej ziemi będą przynosić na sprzedaż w dzień Szabatu jakikolwiek towar albo zboże, nie będziemy brać od nich w Szabat ani w święto. Siódmego roku zaniechamy uprawy ziemi oraz żądania wszelkiego długu. Ustanowiliśmy sobie też zobowiązanie, że każdego roku będziemy dawać jedną trzecią z cykla na służbę w domu naszego Boga, na chleb pokładny. Na nieustanną ofiarę z pokarmów, na nieustanne całopalenia w szabaty, w dniu nowiu, w święta uroczyste, na rzeczy święte, na przebłagalnie ofiary za grzech dla Izraela i na wszelkie prace w domu naszego Boga. Rzuciliśmy też losy w sprawie ofiary drewna. Kapłani, lewici i lud, aby przynoszono je do domu naszego Boga według rodów rok rocznie, w oznaczonym czasie, aby było spalane na ołtarzu naszego Boga, Pana, jak jest napisane w prawie. Będziemy też rokrocznie przynosić do domu Pana pierwociny naszej ziemi i pierwociny wszelkiego owocu każdego drzewa i pierworodnych naszych synów, pierworodne naszego bydła, jak jest napisane w prawie, i pierworodne naszych wołów i owiec. Będziemy przynosić do domu naszego Boga, do kapłanów służących w domu naszego Boga. Również pierwociny naszych ciast i ofiar podniesionych, owoc wszelkiego drzewa, moszczu i oliwy, przyniesiemy to do, do kapłanów, do komnat naszego Boga. A dziesięcinę naszej ziemi do lewitów, aby ci lewici otrzymywali dziesięcinę z naszej pracy we wszystkich miastach. Kapłan syna Arona, będzie z lewitami, gdy będą oni pobierać dziesięcinę, a lewici wniosą dziesięcinę do dziesięciny do domu naszego Boga, do komnat skarbca. Do tych bowiem komnat synowi Izraela i Lewiego mają przynosić ofiarę zboża, moszczu i oliwy, tam gdzie są naczynia świątyni, kapłani pełnący służbę, odźwierni i śpiewacy. Tak oto nie zaniedbamy domu naszego Boga.